Witam Cię bardzo serdecznie na dzisiejszej karcie dnia. Na dzisiejszy dzień wypadła nam karta pięć kier. Karta sugeruje na to, że dzisiejszego dnia możesz mieć rozchwiane uczucia, emocje. Rada jest tutaj też od tej karty taka, abyś dzisiejszego dnia nie podejmował, nie podejmowała żadnych jakichkolwiek decyzji, gdyż one mogą Cię niemile zaskoczyć. Karta również wskazuje na to, że mm, możesz dzisiaj uzyskać jakiś prezent, otrzymać od kogoś jakiś drogocenny prezent. Może to być od jakiejś osoby albo po prostu prezent od wszechświata za e, na przykład wszystkie przejścia, tak, w Twoim życiu, które miały miejsce. Karta ta również wskazuje na to, że jeżeli w Twoim związku nie zadziewa się dobrze, no to ona sugeruje, że w najbliższym czasie może dojść do rozstania i czekają Cię właśnie no, ogromne zmiany, tak, na polu uczuciowym, relacyjnym, związkowym. Jeśli chodzi o kartę z przesłaniem, bo mamy tutaj jeszcze kartę z przesłaniem, z kart kluczy anielskich, jest to karta Miej odwagę się zmienić. Ja to bardziej odczytuję jako właśnie miej odwagę na zmiany, które idą do Ciebie, do Twojego życia i które mają na celu właśnie zmienić Ciebie, zmienić to, jak Ty patrzysz na swój świat, na swoją rzeczywistość, tak? Więc tutaj jest taka rada, abyś miał, miała właśnie odwagę na te zmiany, na zmianę siebie tak naprawdę, tak? No dobrze, to by było już wszystko na dzisiejszy dzień. Ja serdecznie Was, kochani, zapraszam do obserwacji mojego kanału, by być z filmami na bieżąco. Zachęcam również do komentowania, jeśli przyjmujesz to, to przesłanie, do lajkowania mojego, moich filmów i do udostępniania. I cudowności Wam życzę na dzisiejszy dzień, kochani. Pa, pa!